Dziś opowiem Ci, jak mocarstwa europejskie podzieliły między siebie świat w XVII wieku. Dowiesz się też, jak rozwijało się państwo moskiewskie, a także jak przebiegała ekspansja turecka w Europie. Zapraszam. W XVI wieku Hiszpania była potęgą kolonialną, ale już na przełomie XVI i XVII wieku kraj ten znalazł się w kryzysie. Napływające z kolonii kruszce i towary wywołały inflację i wzrost cen, a gospodarka uzależniła się od importu dóbr i surowców, w tym zboża. Dodatkowo na początku XVII wieku król hiszpański wygnał z kraju Morysków. Byli to potomkowie muzułmanów, którzy mimo że przyjęli chrześcijaństwo, zachowali swój język i obyczaje, a w tajemnicy pozostali przy wyznawaniu islamu. A w związku z tym, że byli to wykwalifikowani rzemieślnicy i rolnicy, ich brak osłabił gospodarkę. Hiszpańskie wojny z Francją były kosztowne i nie przyniosły sukcesów. Pod koniec wojny trzydziestoletniej kraj utracił bogate Niderlandy Północne, czyli tereny Holandii. Problemem okazały się dwa powstania niepodległościowe. Jedno miało miejsce w Katalonii i te udało się stłumić, ale drugie w Portugalii, którą z Hiszpanią łączyła unia personalna, doprowadziło do uzyskania przez Portugalię niepodległości. Hiszpania musiała też rywalizować z innymi mocarstwami kolonialnymi o wpływy w innych częściach świata. Ponosiła klęski i traciła terytoria zamorskie. Anglia. W rywalizację o posiadłości zamorskie włączyła się na przełomie XV i XVI wieku. Rozpoczęła od Ameryki Północnej, gdzie w 1607 roku powstało Jamestown, pierwsza angielska osada. Osadnicy musieli walczyć z mieszkającymi tam tubylcami o okoliczne ziemie. W 1620 roku do Ameryki przybyli Purytanie, czyli angielscy kalwiniści. Gdy kolonistom angielskim przybyłym do Ameryki na pokładzie statku Mayflower udało się zebrać pierwsze plony, w 1621 roku zorganizowali obchody święta dziękczynienia. Dziś jest to jedno z najważniejszych świąt amerykańskich.
Potem powstawało coraz więcej kolonii, które stopniowo wzniesiono wzdłuż niemal całego wybrzeża Atlantyku. Stały się one schronieniem dla radykalnych wyznawców reformacji. Na Karaibach Anglikom udało się odbić Hiszpanom Jamajkę, która była o tyle ważna, że produkowano tam cukier i rum. Poza tym przejęli też mniejsze wyspy, a w Ameryce Południowej opanowali część Gujany. W drugiej połowie XVII wieku Anglicy zainteresowali się Azją i Afryką. Angielskie kompanie handlowe założyły swoje faktorie w Indiach i w rejonie Zatoki Gwinejskiej, która w tamtych czasach była nazywana Wybrzeżem Niewolniczym. Pod koniec XVII wieku dotarli też do Australii, ale zaczęli jej kolonizację dopiero 100 lat później. Francja w XVI wieku próbowała bezskutecznie zakładać osady w Ameryce Północnej. W końcu jednak udało im się opanować Kanadę, która była słabo zamieszkana i niezagospodarowana. Mimo to czerpano duże zyski, handlując futrami. Ponadto francuskie kompanie handlowe zakładały mniejsze, ale ważne gospodarczo kolonie w Ameryce Południowej, Azji i Afryce. Republika Holandii w XVII wieku miała najpotężniejszą flotę na świecie. A w związku z tym, że wyprawa do Indii Wschodnich, czyli Indonezji, z 1599 roku zakończyła się sukcesem, kraj ten stanął do rywalizacji o zamorskie kolonie. Dzięki flocie udało się odebrać Hiszpanii i Portugalii wiele terytoriów w Azji i Ameryce Południowej. Potężna kompania zachodnioindyjska obsługiwała i zabezpieczała holenderski handel i interesy w Ameryce i Afryce. A kompania wschodnioindyjska z siedzibą w Amsterdamie zarządzała siecią faktorii handlowych na Dalekim Wschodzie. Miała też duży wpływ na politykę zagraniczną Holandii. W drugiej połowie XVII wieku miały miejsce trzy wojny angielsko-holenderskie. I mimo że wygrała Holandia, Anglia stopniowo przejmowała holenderskie wpływy w koloniach. Chciałabym opowiedzieć Ci też o polskim wątku. To Krzysztof Arciszewski, polski szlachcic, który sztuki wojennej nauczył się walcząc w polskim wojsku ze Szwedami o Inflanty. A w związku z tym, że sąd skazał go za przestępstwa, opuścił kraj. W Holandii studiował sztukę wojenną i zatrudnił się w kompanii zachodnioindyjskiej.
W 1629 roku w Ameryce Południowej walczył po stronie Holandii z Portugalią. Trzykrotnie Holandia wysłała go do Brazylii, gdzie udało mu się zdobyć Fort Real. Awansowano go na admirała i generała artylerii. Co ciekawe, był on także pisarzem i poetą. Stworzył najstarsze polskie opisy zwyczajów Indian brazylijskich. Przez nieporozumienia z dowództwem Krzysztof Arciszewski wrócił do Polski, gdzie jako generał artylerii tłumił powstania kozackie. Kilka słów o faktoriach. Były to placówki handlowe zakładane przez mocarstwa kolonialne na innych kontynentach. Pierwsze faktorie utworzyli Portugalczycy, a powstały one wzdłuż morskiego szlaku do Indii. Potem podobne faktorie zakładały też inne państwa kolonialne na różnych kontynentach. Faktorie były miejscami wymiany handlowej z rdzennymi mieszkańcami i portami zaopatrującymi statki europejskie należące do kompanii handlowych. Holendrzy swoją główną faktorię w Azji założyli w Batawii, czyli dzisiejszej Dżakarcie, stolicy Indonezji. Na obrazie na pierwszym planie widać targowisko, a w tle są zarysy murów holenderskiej twierdzy. Ten obraz z kolei przedstawia holenderskiego kupca wraz z żoną. W tle za nimi widać flotę i panoramę Batawii. Przenosimy się do Szwecji. Tam na przełomie XVI i XVII wieku na tronie zasiadł Karol IX Sudermański, który chciał opanować basen Morza Bałtyckiego. Zależało mu w szczególności na posiadłościach Rzeczpospolitej, czyli Inflantach i Kurlandii, ale walczyli też z Danią i Moskwą. W 1617 roku pozbawili Moskwę dostępu do Bałtyku, a ta nie odzyskała go do końca stulecia. Inny król szwedzki, Gustaw II Adolf, przeprowadził w kraju liczne reformy wewnętrzne. Oprócz tego stworzył potężną flotę i silną armię lądową, w której oprócz Szwedów służyli liczni najemnicy z różnych europejskich krajów, a która to była uznawana za niepokonaną. Gustaw II Adolf brał udział w wojnie trzydziestoletniej i mimo że sam król poległ, to Szwecja do końca wojny odgrywała ważną rolę i uzyskała duże nabytki terytorialne. Innym ważnym królem szwedzkim był Karol X Gustaw. Za czasów jego panowania Szwecja walczyła w II wojnie północnej, którą my nazywamy potopem szwedzkim. Zajęto wtedy dużą część Rzeczpospolitej i mimo że Szwedzi nie utrzymali tych terenów długo, to zdobyli ogromne łupy wojenne i stali się europejską potęgą.
Przenosimy się do Brandenburgii. Władająca nią gałąź dynastii Hohenzollernów na początku XVII wieku objęła we władanie Prusy Książęce, będące polskim lennem. Dążyli oni do całkowitego uniezależnienia się od Rzeczpospolitej. Gdy w Brandenburgii władzę objął Fryderyk Wilhelm, którego nazywano Wielkim Elektorem, przyłączył do swojego kraju Pomorze Zachodnie, a to dzięki temu, że wykorzystał on skomplikowaną sytuację w Europie podczas wojny trzydziestoletniej. Z kolei w 1657 roku doprowadził do zniesienia zależności lennej Prus od Rzeczpospolitej. Fryderyk Wilhelm zreformował swój kraj i rozpoczął budowę silnej armii. Państwo moskiewskie w XVI wieku było rządzone przez Iwana IV Groźnego. Jego władza była absolutna, co nazwano samodzierżawiem. Licznymi reformami umocnił swoje rządy i zwiększył potencjał zbrojny kraju, a następnie podbił tereny nad Morzem Kaspijskim. Za jego czasów zaczęto też zajmować Syberię. Ciekawostka. Ataman kozacki Jermak Timofiejewicz pod koniec XVI wieku zaczął podbijać ziemię za Uralem. Było to związane z handlem produktami leśnymi. Udało mu się pokonać Tatarów i zająć zachodnią Syberię. Zaczęto zakładać nowe miasta i osady, wysyłając tam urzędników, chłopów, kupców, ale też skazańców i jeńców wojennych. W połowie XVII wieku Rosja sięgała już do wybrzeży Oceanu Arktycznego i Pacyfiku, a potem Rosjanie przepłynęli cieśninę Beringa i zajęli Alaskę. Śmierć cara Iwana IV Groźnego spowodowała osłabienie państwa moskiewskiego. Na przełomie XVI i XVII wieku trwały walki o koronę carską. Interweniowały też obce wojska. Czas ten nazywa się Wielką Smutą. Ostatecznie w 1613 roku bojarzy wybrali na cara Michała Romanowa. Był on pierwszym z dynastii Romanowów, która rządziła Rosją przez 300 lat. W tym czasie Rosja w drugiej połowie XVII wieku przez liczne wojny z Rzeczpospolitą powiększyła się o część ziem ruskich ze Smoleńskiem oraz lewobrzeżną Ukrainę z Kijowem. Dodatkowo zajęto Syberię. Na koniec przenosimy się jeszcze do Imperium Osmańskiego, które w 1453 roku zajęło Konstantynopol. Potem na kilkadziesiąt lat ich napór na Europę osłabł. Aż w pierwszej połowie XVI wieku władzę objął sułtan Sulejman Wspaniały, który w 1526 roku w bitwie pod Mohaczem pokonał Węgrów. W bitwie zginął wtedy król węgierski Ludwik II Jagiellończyk.
Turcy zajęli wtedy środkową część Węgier ze stolicą Budą, dzisiejszym Budapesztem. W 1570 roku Imperium Osmańskie powiększyło się o Cypr, a państwa europejskie w obliczu zagrożenia zawiązały Ligę Świętą, czyli koalicję antyturecką. Należały do niej Hiszpania, Wenecja, papiestwo i zakon Joannitów. Razem w 1571 roku pod Lepanto u wybrzeży Grecji chrześcijańska flota pokonała statki tureckie. Liga Święta miała ponad 200 galer, a Turcy około 300, ale były one gorzej uzbrojone, a bitwę przetrwało jedynie 50 z nich. Przeszły one w posiadanie chrześcijan. Udało się wtedy uwolnić z niewoli tysiące chrześcijańskich jeńców, którzy byli wioślarzami. Poległo niemal 40 tysięcy żeglarzy i żołnierzy, z czego 30 tysięcy to byli Turcy. Od tej klęski Imperium Osmańskie przeżywało kryzys wewnętrzny. Władza sułtanów słabła, a władza wielkich wezyrów, czyli pierwszych ministrów i naczelnych wodzów armii, rosła. Sytuację pogarszała korupcja urzędników. Mimo to Turcy nadal mieli silną armię i toczyli wojny z Habsburgami, Rzeczpospolitą, Wenecją, Persją i Rosją. W 1683 roku rozpoczęto kampanię mającą na celu pokonanie Habsburgów i zajęcie ich ziem w Europie Środkowej. Siłami tureckimi dowodził wielki wezyr Kara Mustafa. Niespodziewanie poniósł on klęskę pod Wiedniem, a to przez siły polsko-niemieckie pod dowództwem króla Jana III Sobieskiego. W 1684 roku zawiązała się kolejna koalicja antyturecka. Do Ligi Świętej przystąpili wtedy Rzeczpospolita, papiestwo i Wenecja, a potem także i Rosja. Wojna trwała kilkanaście lat, a zakończył ją pokój podpisany w 1699 roku w Karłowicach. Habsburgowie przyjęli niemal całe Węgry i Siedmiogród. Na mapie kolor granatowy. Wenecja uzyskała część Dalmacji i ziemię w Grecji. Tu kolor różowy. Polska zdobyła utracone ziemię Ukrainy. Kolor czerwony. A Rosja uzyskała dostęp do Morza Azowskiego. Kolor żółty. To zakończyło osmańskie podboje w Europie. Mimo to w posiadaniu Turków dalej znajdowały się Bałkany. Na mapie kolor zielony.
Zapamiętaj najważniejsze. Hiszpania w XVII wieku pogrążyła się w kryzysie. Doprowadziło to m.in. do uzyskania niepodległości przez Holandię i Portugalię, czasowo podlegającą władcom Hiszpanii. W XVII wieku do rywalizacji kolonialnej przystąpiły Anglia, Francja i Holandia. Każde z tych państw zakładało kompanie handlowe i zdobywało kolonie. W basenie Morza Bałtyckiego politykę ekspansji prowadziła Szwecja. Swoją pozycję w tym regionie wzmocnili też władcy Brandenburgii i Prus, Hohenzollernowie. Udało im się m.in. znieść zależność lenną Prus książęcych od Rzeczpospolitej. Na przełomie XVI i XVII wieku w państwie moskiewskim trwał kryzys wewnętrzny nazywany Wielką Smutą. Zakończyło ją w 1613 roku wstąpienie na tron Michała Romanowa. Moskwa poszerzyła swoje granice w XVII wieku m.in. na Syberii i kosztem Rzeczpospolitej. Wraz z końcem XVII wieku zakończyła się ekspansja turecka w Europie. Armia sułtana przegrała kampanię w 1683 roku oraz walki z koalicją państw tworzących Ligę Świętą.